Hej, cześć, witam was bardzo serdecznie, to jest pierwszy odcinek taki pełny z FIFA trzynaście. No to gramy. To będzie ten mecz. Pominąłem wszystkie mecze towarzyskie, bo uznałem, że tego się nie opłaca po prostu nagrywać. Bez sensu. Nie ma żadnej stawki ani nic. Tutaj mamy punkty. Gramy z Widzewem, gramy. Mamy ustawienie cztery trzy trzy yy, z defensywną pomocą, ponieważ chcę tak trochę z tą defensywą też tam ruszyć, bo grałem przeciw Widzewowi kilka razy na próbnym takim, żeby tak przed nagraniem się tak wczuć. No i powiem wam szczerze, że nie szło mi to zbyt dobrze. E, ogólnie to mój najlepszy wynik był to remis. jeden jeden.
Witają Państwa Włodzimierz Szaranowicz.
No i nie wiem, jak mi pójdzie dzisiaj. Mam nadzieję, że na nagraniu to pójdzie trochę lepiej.
I Dariusz Szpakowski. Niestety rozpadało się. Będziemy mieli tutaj mecz piłki wodnej.
O, jeszcze deszcz.
Na boisku zobaczymy dzisiaj dwie wyrównane drużyny.
Nie wyłączam komentarza, kibice są ustawieni na mało.
Dlatego ciekaw jestem, co będzie się działo po pierwszym gwizdku sędziego.
Komentarza nie wyłączam, bo musiał ja komentować, a nie mogłem się skupić na grze. Już tak próbowałem tak robić, tak sobie próbnie, to przegrałem z tym Widzewem wtedy. Tak patrzę, żeby ten sobie tutaj wbiegł, prawda, żebym mu mógł podać. Hmm.
Brawo za to podanie.
Oj, za daleko stał, za daleko, mogłem co innego zrobić.
Już napastnik wychodził na pozycję do strzału. Znakomicie jednak interweniował obrońca. Skutecznie dograł do kolegi.
No wychodź na pozycję, ludzie. Jak nie będziemy wychodzić, to, to będziemy sobie tak klepać w tym środku i co? I nic. Jakiś tam strzał raz na jakiś czas z daleka.
Ma z kim rozegrać tę akcję.
Tam może pójdziemy kryć.
No i wślizg.
O. O, o, co to jest? Co się stało? Dobra. Biegniemy, biegniemy. Podanko.
Na ławce trenerskiej nowy sternik w tym klubie. Zobaczymy, jak sobie dzisiaj poradzi w nowym otoczeniu.
No.
No ma szczęście, że nie gra od razu o wielką stawkę, a tylko mecz towarzyski.
Mam tik-taki na uspokojenie, jak mi strzelą gola. To tak orzeźwia troszeczkę.
To mogło być groźne, gdyby nie ten przechwyt.
O.
Dobra piłka teraz do kolegi. Kiepskie krycie, no i napastnik teraz urywa się obrońcy. Piłka w pole karne. Doskonale zagrał. Akcja zatrzymana.
Dobra. Akcja zatrzymana. Jeżeli będą jakieś tam fragmenty mm, błędów wyciszone, to po prostu ktoś wszedł do mojego pokoju i ja to po prostu wyciszę.
Tracą piłkę. Piłka chodzi jak po sznurku. Ach, zmarnował taką sytuację, jest podłamany. Elsner już blisko pola karnego.
Mm, dobra, dobra.
Piłka wciąż w grze. Precyzyjne podanie.
Dobra, o, dobra, dobra.
Znakomicie ze skrzydła.
I!
Odbił piłkę. No, dotknięcie piłki ręką, sędzia przerywa grę.
Karny? Dobra. Nie fajnie, nie fajnie. Nie ma karnego. Powinien być karny. Ja to zgłoszę gdzie trzeba.
No, błysnął teraz klasą. Przekazał piłkę partnerowi. Dobra interwencja obrony.
Ja powiem, że to jeden z tych przekupionych meczy.
Idealne przyjęcie, można powiedzieć wzorcowe.
czterysta pierwszy, trzysta osiemdziesiąt siódmy.
Mogą... Znakomicie!
Nie wiem, ile tam tych meczy było przekupionych.
To może być bramka! No i ucieczka została zastopowana.
Ale przekupili mecz w polskiej lidze. Tam powinna być ręka, nie było ręki. Znaczy, była, ale to nie była moja. Dawaj, dawaj, dobrze.
Piłkę przejmują rywale. No, już blisko pole karne.
Też słyszycie jakieś odgłosy.
Ładnie się zapowiadało, ale rywale odebrali piłkę.
Nie wiem, ja jest bardzo głośno, ja tak strasznie chciałem nagrać tą fifę. Nie mogłem się powstrzymać. Mm, dobra.
Elsner.
Dobra.
No i strata piłki. No, udało się przejąć. Zespół traci piłkę.
Dobra, dobra.
No, łatwo stracili szansę na zagrożenie bramki. Ach, szkoda, strata. Obok bramki.
Yy, pozostawię ten strzał, był bez komentarza. Bo chyba strzeliłem po prostu nie tą nogą, którą on regularnie tam strzela wszystko i tak dalej. Chyba dlatego wyszło to, co wyszło.
Dobra pozycja do oddania strzału.
No i tylko miałem dośrodkować. O, temu jednemu tak, świetnie.
Podanie w pole karne. Wyjaśnili sytuację. Pytanie, czy utrzyma się przy piłce?
Dobrze.
Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę.
O, dobry obrót. No i chciałem tą akcję wykończyć tak solowo jakby. Ale na razie jest remis, zacięty mecz nawet.
Bendy Falach.
Oni nie mają o wiele mniej akcji, bo są wszystkie przerywane.
Wściekle atakowany, ale proszę, jaką on ma technikę. Cały czas utrzymuje się przy piłce.
No to może będzie ta jedna nieprzerwana.
Ładnie dograł. No, dobra interwencja obrońcy.
Nie. <laughs> O.
Przejęli piłkę. Oddaje strzał.
O.
Mogło być groźnie, gdyby piłka nie skozłowała.
Jejku, jak nudny.
Ale ta murawa, zapomnijmy o niej.
O, już czterdziesta minuta. Nudny ten mecz bardzo. Zaraz to może zmienimy. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, dobra, dobra. Kurczę, nie dobrze.
No, zastanawia się, czy nie strzelać.
Dawaj do środka.
Ładna wymiana.
Wyślizg! Dawaj!
Uderzenie w stronę bramki. Ten strzał zupełnie mu nie wyszedł.
Kurde.
Przy tej pogodzie trudno się dziwić, murawa jest bardzo śliska, piłka też.
No już lepiej. Ale mamy rożnego. Uda się z rożnego dośrodkować dobrze.
Zagrał piłkę głową. Szkoda!
Nie. A, dla mnie.
Minimalnie nad bramką.
Bramkarz widać odetchnął po tej sytuacji.
Zmarnowali ten rzut rożny drużyna przeciwnika przy piłce.
Mm. Mamy piłkę,
Podał ją.
No, bo ten tak poszedł do środka, widzieliście, i sądzę, że on prostopadłą podał na takim terenie.
Groźnie, ale zdążyli na czas.
To co?
Rezultat do przerwy zero zero.
Dobra, przerwa jest.
Przed nami przerwa. Oba zespoły nie rozstrzygnęły losów tego pojedynku w pierwszej połowie.
Może coś się zmieni w drugiej, ale obie grają dzisiaj wyjątkowo dobrze.
No, może się zmieni, może się nie zmieni.
Diaz. No, trzeba pochwalić go za to podanie.
Mm.
Stracili, ale odzyskali piłkę.
Tak. Dobra, dobra.
Dobre rozegranie.
Dawaj, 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 dawaj.
Ryzykował, ale udało się. Fantastyczna interwencja, stanął na wysokości zadania, zażegnał niebezpieczeństwo. No, z tego miejsca można strzelać.
Ręka, no ręka, nie. To była centralna ręka, zmienił bieg piłki.
No, nic z tego nie będzie. Drużyna przeciwna odebrała piłkę.
Nice.
Dostrzegł partnera. No, ładny przechwyt. Nie ma już szansy na gola. Souza.
Zołzanie. Mm, wyszedłem do niego, żeby tak pressingiem go wziąć, wiem, że to on, ale to mój błąd, bo ja wyszedłem do tamtego.
Brawo dla arbitra. Wychwycił tego spalonego.
Ten zostawiłem w tyle.
Przemysław Kaźmierczak.
Jakby nie to, że mój kolega tam komputer jakby cofnął się trochę do przodu, to nie wiem, co by z tego wyniknęło. O, nareszcie się wystawił jakiś, ale mu troszeczkę mocno podałem. Dobra, dawaj tej.
Rozpoczną grę od wrzutu z autu.
Dawaj tej. Dobrze.
Podanie.
I! No, chciałem strzelać. O!
Stracili piłkę.
Aj, kurde, coś mi nie idzie dzisiaj.
Bendy Falach.
O, dawaj, dawaj.
Ślizgiem chce przerwać akcję.
Mm. Dobra. I dobrze. Bardzo dobrze. O. No i dlaczego tam, tam nie biegł dalej?
Diaz.
Ja bym mu podał prostopadłą.
Potknął się, ale utrzymał się na nogach skubaniutki.
On tam nie biegł, nie wystawiałem się w ogóle, nie podoba mi się.
Dudek.
Dudek.
No, błąd, strata.
Hmm.
No, może być groźnie.
O fuck.
Dobra okazja.
Dobra.
Dobre, dalekie wyjście bramkarza i niebezpieczeństwo zażegnane.
Biegnij, biegnij.
Obaj golkiperzy spisują się dzisiaj naprawdę wyśmienicie.
To jest twoja.
Znakomicie, w tempo.
A, tamtego chciałem gdzieś tak wycofać.
Ale strata.
Dobra.
Prowadzą piłkę do gry wrzutem z autu.
Zmiana była.
Będzie zmiana.
Ale to wynik. Żeby nie było, że na przykład, o, zrobił cięcie, po co on mi robi zmianę? Nie, nic nie robię.
Souza.
Znowu robić cięcie na zmianę.
Elsner.
Mm. Dobrze. Dobrze, dobrze. Kurde, tak zszedłem do dołu za bardzo.
Blisko już do bramki.
A, nie, było tam zamieszanie, mogłem to lepiej wykorzystać.
Souza.
Ale słaby refleks.
A ładnie teraz ślizgiem próbuje.
Spalony?
Faul, jak zareaguje arbiter?
Trzy.
Podyktuje rzut wolny z pewnością, ale czy nie sięgnie po kartkę?
Dobra.
Sędzia pokazał żółtą kartkę.
Już byłem teraz zły, bo pewnie zejdzie. Byłem. I tak zawsze pokazują tego, który zejdzie. No sprawdzimy to, Alex.
Wciąż remisowo, czasu do końca coraz mniej.
No, Alex wygląda.
Słusznie trener decyduje się na zmianę. Może ten gracz odmieni losy tego spektaklu. Przerwana akcja, mogło być groźnie.
Mogło być groźnie, mogło być. Dawaj, biegnij, biegnij, biegnij. Speed. No słaby speed, trzeba, trzeba tą akcję zwolnić.
Czeka teraz na partnerów. Bardzo dobre podanie. Ależ podanie. No szkoda, zmarnowana szansa.
No tego niżej troszeczkę.
Dudek. A oto statystyka posiadania piłki.
siedemdziesiąta piąta minuta. Przydałyby się te trzy... O, siedemdziesiąt. Przydałyby się te trzy punkty na ten.
Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę.
Na początek. Na początek.
Ach, wydawało się, że a jednak przejął.
Na początek. <laughs> A, tak mi się go zapamiętało chyba z radia.
Sędzia pokazuje, że rozpoczną od rzutu z autu.
Dobra, zacząłem się trochę denerwować, że nie będzie trzech punktów. O, fuck, tik tak, tak.
Wyraźna zmiana taktyczna. Mamy remis w drugiej połowie spotkania.
To nie poniosę.
Trener zdecydował się na wprowadzenie gracza ze świeżym zapasem sił.
Dobra, okej, jeszcze gotowy. Mam dużo taka.
Brawo za to podanie. Robi się niebezpiecznie.
Że on mi przyniesie szczęście. Albo na odwrót.
Ach, było blisko.
E, no co?
No, wychodził tam sam na sam.
Ta, sam na sam, szpaku, szpaku, dobra, dobra.
Podniesiona chorągiewka. No i mamy spalonego. Przemysław Kaźmierczak. Elsner. Ładne podanie.
O, kurde, sędzia mnie wygonił.
Przerywa tę ciekawie zapowiadającą się akcję.
No, sędzia przetarł. <laughs> Nie, sędzia nie dotknął akurat.
O, udało mu się ładnie podać.
Denerwuje mnie to, że jak sędziowie czasami tak w akcjach to jest przynajmniej piłkę.
Zdążył w ostatniej chwili.
O, no patrzcie, dziś nie mogłem biec. To sobie sędzia stanął i sędzia się nie ruszył. Ale jak coś nie pasuje, to wypadł z boiska.
Czy to wykorzysta? Strzela!
Yes!
Ależ pasjonująca końcówka meczu. Ten gol daje im prowadzenie.
Ta, yeah!
Mamy powtórkę bramki, która może dać im zwycięstwo.
Fuck yeah!
To był idealny moment na zadanie ostatecznego ciosu.
Nie oglądam na razie.
Za chwilę koniec spotkania. Znakomicie to wymyślił. Posłał piłkę w dolny róg bramki, praktycznie nie do obrony.
Jak coś to poziom jest zawodowiec. Pokazywałem chyba w tamtym odcinku, że ustawiałem mu.
Ma do kogo podać.
Dobrze, przebił się.
Spalony, spalony. Jest.
Ciekawe, czy był spalony, czy też nie.
Patrzymy, czy był. No był, wychodził tam jeden. Matko, gdzie ja podałem? Było to wykopać, a nie grać tak przy własnej bramce. Ale wyszliśmy z, z pressingu. O. Dawaj, dawaj, dawaj.
Piłka w pole karne.
Za mocno na przebiegu to dośrodkowanie.
Skutecznie przerwali tę akcję. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
O. Dobra, nie wierzę teraz sprawy.
Blisko pole karne.
Mijamy go.
Rzeczywiście dobre podanie.
Dobra, mijamy.
No i udało się odzyskać piłkę.
Byłaby szansa.
Piłka wyszła poza linię końcową. Zaraz rozpocznie bramkarz. Coraz mniej czasu do końca meczu.
Uj, sędzia kończy.
Ciekaw jestem, czy przeprowadzą jeszcze tę akcję.
Jeszcze nie spojrzałem, ile sędzia doliczył. By minutka.
Gra przerwana. Było zagranie ręką.
Co jest? Nie, nie teraz.
No i szybko wykonali ten rzut wolny.
Dobra. Jest!
jeden do zera. Tak kończy się ten mecz.
Ui!
Skromne zwycięstwo, ale wygrana.
Ale wygrana, no właśnie.
Jak mawia klasyk, prawdziwych mężczyzn poznaje się po tym nie jak zaczynają, ale jak kończą.
Jodłowiec? Yy, co ja takiego miał Jodłowiec? Strzały celne zero, podania pięć jedenaście, driblingi dwa na dwa.
To będziemy musieli poczekać do końca sezonu, chociaż zapowiada się nieźle.
Odbiory miał nie... Ogólnie miał nieźle. Bramkarz, bramkarz dwa strzały obronił. Grodziski w formie. Fajnie. Welix raduje kibiców zwycięstwem w debiucie. No dobra, to już jest koniec dzisiejszego odcinka. Udało nam się wygrać. Zapraszam was do oglądania następnego. Trzymajcie się, cześć.